Mateusz, miło Cię widzieć w hali w Grupa Azoty Arenie. Jesteś jednym z zawodników, na których czekamy. Powiedz, jak przebiega Twoja rehabilitacja i kiedy możemy spodziewać się Twojego powrotu na parkiet?
Rehabilitacja już, końcówka rehabilitacji jest. Prawdopodobnie został ostatni tydzień. W poniedziałek ma się wszystko, rozstrzygnie się, czy tak wracam już do trenowania normalnego z drużyną, czy jeszcze coś tam jest nie tak, ale wydaje mi się, że będzie wszystko dobrze i wrócę do treningów.
Powiedz, jak bardzo brakuje Ci już boiska, jak, jak bardzo tęsknisz za chłopakami, za drużyną?
No nie wiem, ciężko to opisać w ogóle. No, każdy mecz gdzieś tam w telewizji zasiadałem przed tym telewizorem, no i bardzo żałowałem tego, że nie mogę być z drużyną, ale jeszcze będę miał parę meczy, żeby zagrać w tym sezonie.
Powiedz, jak wyglądała proces cały rehabilitacji, leczenia kontuzji, której doznałeś?
No początek był bardzo ciężki, no bo pierwsze półtora miesiąca, dwa w sumie nawet wahało się, czy podlegam operacji, czy ktoś się podejmie tej operacji w ogóle. No i po półtora miesiąca ten doktor, który z Poznania mnie prowadził, podjął decyzję, że jednak nie zaleczymy tego i operujemy. A początek rehabilitacji był bardzo ciężki dla mnie. Czułem się trochę podołany, bo nie widziałem kompletnie żadnych postępów w tym, w tej rehabilitacji. Bałem się, że to jest koniec sezonu. Później był dosyć szybki, dobry przeskok, gdzie wszyscy byli w szoku, że tak naprawdę tam trzy miesiące po operacji już tak, no ale później też już głowa mi troszeczkę odpoczęła, jak usłyszałem to, ale później znowu było takie, że przestój i do tej pory tam borykałem się gdzieś z bólem, gdzie tak naprawdę powinienem już wracać, a dalej było coś nie tak. Pojechałem na kontrolę do Poznania, wyszło jakieś skostnienie na tym miejscu operowanym i troszeczkę mi to podcięło skrzydło, ale tydzień temu pani doktor y, optymizm we mnie taki wpompowała, że, że jesteśmy bliżej niż dalej.
Piotrze, wracamy po przerwie do rywalizacji ligowej, ale chciałbym jeszcze cofnąć się na chwilę do tego pierwszego marcowego waszego spotkania z Zagłębiem Lubin, ważnego spotkania, bo nastąpiło przełamanie i, i pewne zwycięstwo, które odnieśliście w Lubinie. Jak ty byś jeszcze powrócił do tego spotkania i po, w paru słowach przybliżył je kibicom?
Tak, potrzebowaliśmy takiego spotkania, gdzie pokazaliśmy swoją siłę i myślę, że bardzo nam to pomogło, jeśli chodzi o oczyszczenie głów i przypomnieniu sobie, przypomnieniu sobie, że potrafimy grać w piłkę ręczną i potrafimy bardzo dobrze grać i my jesteśmy tą trzecią drużyną z tamtego sezonu i będziemy walczyć do, do końca, żeby ten medal zawisł na naszych szyjach.
Teraz y, mieliście dwa tygodnie przerwy tej reprezentacyjnej. Jak wy wykorzystaliście ten czas, żeby przygotować się do już tej finałowej, jakby nie patrzeć, y, czasu rywalizacji o, o medal Mistrzostw Polski?
Trener, da, trener dał nam trochę wolnego, wiadomo, czas był też do mocnego trenowania, bo to była chwilę, chwilę czasu od, od, od grania, więc myślę, że wykorzystaliśmy go bardzo, bardzo dobrze, bo kto potrzebował wyleczyć jakieś kontuzje albo mikrokontuzje, to wyleczył. Daliśmy trochę mocniejszy trening pod koniec. Potem znów dostaliśmy troszkę wolnego, żeby na świeżo podejść do tego tygodnia, gdzie będziemy się przygotowywać do meczu.
Nim zapytam Cię o najbliższego rywala ligowego, chciałem Cię zapytać o rywala w Pucharze Polski, bo yy, można powiedzieć, że nie, nieco może niespodziewanie zagracie ponownie z drużyną Gwardii Opole.
Tak, i mam nadzieję, że ten mecz będzie na naszą korzyść, bo mamy o co się odegrać, że tak powiem. Dwa mecze, które przegraliśmy, myślę, że, przepraszam, jeden przegraliśmy, drugi zremisowaliśmy, po karnych przegraliśmy, ale myślę, że ten mecz pucharowy będzie, będzie na naszą korzyść, bo chcemy i pokażemy, kto jest mocniejszy.
No i teraz przed Wami dosyć niełatwy wyjazd do Ostrowa. Tam wiele zespołów miało problemy z, ze zdobyciem kompletu punktów. Powiedz, jak szykujecie się do tego spotkania i co możesz nam powiedzieć o, o waszym niedzielnym rywalu?
Myślę, że przygotujemy się bardzo mocno, bo tak jak powiedziałeś, jest to nie, nie, jest to bardzo mocny rywal, zwłaszcza że u siebie gra, więc tam hala będzie pełna, będą kibice nieść swoją drużynę, więc będzie bardzo trudno. Tak jak wspomniałeś, dużo drużyn miało, miało tam problemy, ale myślę, że jak zagramy tak, jak potrafimy i mocno staniemy w obronie i będziemy ciągnąć z tego kontry i szybki atak, myślę, że ten mecz będzie po naszej myśli i, i wygramy.
To będzie kolejny mecz telewizyjny, który będziemy mogli zobaczyć Was na żywo, dlatego też czy na koniec mogę Cię poprosić o zaproszenie do oglądania Waszego spotkania niedzielnego w Ostrowie?
Wszystkich kibiców oraz sympatyków piłki ręcznej zapraszam na niedzielny mecz z Ostrowem Wielkopolskim o osiemnastej czterdzieści pięć w T V P Sport. Zapraszamy.